Witam, dzisiaj pokażę Wam, jak usunąć, pozbyć się wszystkich wirusików, śmieci i takich popierdółek różnych, które się doczepiają na przykład do przeglądarki czy do innych rzeczy. Za pomocą programu HijackThis. Oczywiście ściągamy najnowszą wersję, musi to być najnowsza wersja, link będzie podany w opisie, tam zawsze będzie najnowsza wersja. Ściągamy i odpalamy. Klikamy oczywiście tą pierwszą wersję, skanowanie systemu i zapisywanie loga. Dlaczego zapisujemy loga? Po to, żeby, to jest ten właśnie log, pisze HijackThis. Loga możemy na przykład udostępnić na jakimś forum i tam są różne takie forum, jest takich właściwie dużo. Nie będę tu reklamował żadnego, ale jest takie dużo forum, gdzie po prostu loga tylko wklejasz i tam pokazują po prostu ci, co musisz usunąć. A jak nie chcesz, możesz po prostu samemu. Tutaj są oznaczenia, na przykład w tym HijackThis. Skanowanie systemu oczywiście zależy też od komputera, jakiego się ma. Ja na przykład szybko tutaj poszło, bo tu nie poszedł cały skan, więc... Ale ja wam powiem te oznaczenia. Najważniejsza rzecz. R1, R0, R0, R2 i R3 to są oznaczenia od przeglądarek internetowych. Internet Explorer, Firefox i te inne przeglądarki. I tu będą ustawione wszystkie strony startowe. Na przykład ja mam w internecie Explorerze ustawione na Microsofta. W Firefoxie tam jest suma strona startowa ustawiona, ale to na razie nie jest pokazane. Bo to jest skan taki, u mnie taki inny. Nie jest pokazane. I pokażę taką stronkę. To jest ta stronka. Tutaj są te wszystkie oznaczenia i tu na tej stronie są pokazane te wszystkie pozycje i co i jak trzeba usunąć. Ta strona będzie też w opisie, więc trzeba naprawdę czytać opis. I pokażę Wam teraz, jak usunąć na przykład jakiś wirusek czy jakiś zły log. Po prostu klikamy na tą wiersz, zaznaczamy tutaj, klikamy fix check. Bardzo proste. I log się cały usuwa, tylko trzeba uważać, bo nieraz możemy usunąć jakąś po prostu systemową. Na przykład u mnie to są wszystko systemowe. Jak bym usunął coś z systemu, to może być jakieś błędy później i włączasz komputera, to nagle czarny ekran albo coś w tym rodzaju, więc trzeba naprawdę z tym uważać. Także trzeba, czytajcie tą stronkę i na tej stronie wszystko jest opisane, co i jak, więc czytać i usuwać wirusiki, czy tam inne popierdółki.